Stopa inwestycji w Polsce miała wynosić dwadzieścia pięć procent do P K B, wynosi około siedemnaście procent. I co można zrobić, żeby firmy chciały więcej inwestować, także te mniejsze przedsiębiorstwa?
Stopa inwestycji <clears throat> w Polsce to jest dość problem złożony. Moim zdaniem łączy się głównie z niedorozwojem rynku kapitałowego w Polsce. Trochę się poprawiło, jeśli chodzi o startupy, o <clears throat> takie firmy, które w banku by nie dostały kredytu, bo nie miałyby zdolności kredytowej, są w obszarze podwyższonego ryzyka, ale warto by było to jeszcze zintensyfikować. Jeśli chodzi o inwestycje <clears throat> dużego kalibru, bo myślę, że o to pan pyta, no to jest problem bardzo złożony, prawda? Również taki, że w Polsce mamy do czynienia z taką sytuacją, że ogromna wartość oszczędności krajowych leży w N B P, prawda? I banki odprowadzają depozyty do N B P, tam albo kupują bony pieniężne, prawda, obowiązkowo muszą odprowadzać rezerwę obowiązkową, ale oprócz tego jeszcze depozyty, za które N B P płaci pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, bo dzisiaj taka jest stopa referencyjna. W związku z tym, jeśli byśmy myśleli o inwestycjach w infrastrukturę, na przykład w rozbudowę sieci energetycznych, to jest mhm. niezmiernie ważne w obecnym okresie, bo to powoduje, że cały program prosumencki, prawda, jest, stoi pod znakiem zapytania, ponieważ te sieci są zbyt ubogie, żeby odbierać produkowany przez obywateli prąd. No to jeśli byśmy popatrzyli nawet na taką inwestycję, tak wydawałoby się oczywistą, no to wtedy potrzeba pieniędzy, dużych pieniędzy. Prawda? I
Rozumiem, że przyczyną tutaj jest to, że banki za to, że jak gdyby pożyczają pieniądze państwu, nie płacą podatku bankowego.
tak. Nie. Banki, jeśli pożyczają pieniądze państwu, czyli kupują obligacje skarbowe, wtedy nie płacą podatku bankowego.
Mhm.
Jest to dla mnie coś sprzecznego z etyką, bo ten, który jest poborcą podatkowym, czyli państwo, mówi, ale podpowiadam wam, że możecie ominąć ten podatek, udzielając kredytu mnie, czyli kupując obligacje skarbowe.
Mhm.
No i takich przypadków, no i takiej wartości no, pożyczki, powiedzmy sobie, dla państwa. No, w aktywach banków mniej więcej to jest dwadzieścia procent, to już jest groźne, to już jest według mnie nadmierne obciążenie banków kredytem dla państwa, czyli inaczej mówiąc, państwo finansuje społeczne potrzeby, szkolnictwo, żłobki, przedszkola, ochronę zdrowia. Powinno to robić z podatków, prawda, zbierać podatki, a robi to z kredytu. Prawda? To jest ten problem, o którym pan redaktor mówi, czyli zwolnienie z podatku no, kredytowania państwa, czyli zakupu obligacji skarbowych. No ale jeśli by już ciągnąć ten wątek, to jeśli by pan zwolnił z podatku również obligacje zielone, prawda, przeznaczone na rozbudowę sieci energetycznej, no to wtedy e, będą one w jakimś sensie konkurowały z e, obligacjami państwowymi i banki mogłyby kupować te obligacje zielone zamiast obligacji skarbowych. Ale też mówię mogłyby, ponieważ musiałaby być taka stopa oprocentowania, która by była konkurencyjna w stosunku do stopy referencyjnej, którą płaci N B P za odprowadzanie tam depozytów, a więc pięć przecinek siedemdziesiąt pięć plus jakieś ryzyko. Załóżmy, żeby to emitowało P S E, Polskie Sieci Energetyczne, jako spółka akcyjna, może emitować zielone obligacje. No to myślę, że jeśli by zaoferowało około osiem procent, to byłby popyt na tego typu obligacje, banki by kupowały. Jeśli by zaoferowało pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, to na pewno nie, bo z punktu widzenia racjonalności, a w bankach powinna być racjonalność, lepiej, jeśli ja bym był prezesem, to bym oczywiście deponował w N B P, a nie kupował zielone obligacje za pięć przecinek siedemdziesiąt pięć.
Okay.
Ale tak mi się wydaje, siedem przecinek osiem, osiem procent to byłby zachęcający dla banków procent. No tak,
No tak, ale z drugiej strony mamy sytuację taką, że kredyt dla przedsiębiorców jest drogi, prawda? Bo są wysokie stopy procentowe.
ale kredyt dla przedsiębiorców jest drogi.
I
No, również dlatego, że jest alternatywa. Po co udzielać kredytu, jeśli mogę zdeponować w N B P na pięć przecinek siedemdziesiąt pięć? No to kredyt musi być droższy, musi być tam w okolicach ośmiu, dziewięciu, dziesięciu procent, a po tej cenie nie będzie popytu, prawda?
mhm.
I nie ma po tej cenie popytu, ale to nie znaczy, że w ogóle nie ma popytu, prawda? Jeśli kredyt byłby po pięć procent albo po trzy procent, to popyt byłby, prawda?
Czyli jest popyt ukryty po prostu, w pewnym sensie.
Nie, to jest normalne prawo popytu i podaży w ekonomii. Popyt, podaż, cena to są podstawowe parametry i nie można mówić, że nie ma popytu. Nie ma popytu przy określonej cenie.
Cenie. Jasne.
No to są, także jeśli pan pyta na przykład o inwestycje w infrastrukturę energetyczną, no to można by było sięgnąć po te pieniądze, które są zdeponowane w N B P, bo jeśli byśmy po stronie aktywów banków wydawali te pieniądze na zielone obligacje, to to by nie było moim zdaniem proinflacyjne, prawda? Bo czy, czy, czym innym, jeśli te pieniądze by były wydawane na kredyt konsumpcyjny, to wtedy to by wpływało na C P I i byłoby według mnie błędną decyzją. Natomiast jeśli byśmy poszli tą ścieżką, idziemy w zrównanie zielonych obligacji z y, obligacjami skarbowymi, jeszcze wydaje mi się, że można by było to akurat w jakiś sposób wzmacniać ten popyt przez różnego rodzaju, na przykład gwarancje rządowe, coś takiego, co sprzyjałoby inwestycjom właśnie w infrastrukturę, no to również ta stopa inwestycji, o której pan mówi, by racjonalnie wzrosła, yy, tylko i wyłącznie dzięki racjonalnym decyzjom zarządzających tym krajem.
No tak, ale to mówi pan o tych inwestycjach w zieloną transformację.
Tak.
Natomiast y, firmy potrzebują także inwestowania w innych obszarach.
No tak, tak.
No i rozumiem, że tutaj najważniejsze kryterium to jest wysokość stóp procentowych. Jeżeli stopy byłyby niższe, popyt na kredyty mógłby być większy.
No oczywiście, tylko że to trzeba robić z, selektywnie, po to, żeby nie wywołać większej inflacji, żeby nie zadziałać proinflacyjnie, prawda? To te wszystkie e, inwestycje i te również kredyty na tego typu inwestycje, no muszą e, mieć na celu uruchomienie podaży, a nie popytu, prawda? Bo wtedy y, działamy tak naprawdę w dłuższym okresie antyinflacyjnie. Jeśli to pójdzie w formułę taką, że popytową, to nic z tego dobrego nie wynika. Tak samo jak w przypadku również kredytów hipotecznych, akurat na które popyt w tej chwili się wzmocnił. Ale e, jeśli pan popatrzy na to, co się działo w drugiej połowie ubiegłego roku wskutek e, tego preferencyjnego oprocentowania, no to yy, powiedzmy sobie ci młodzi ludzie, którzy yy, zaciągali te kredyty, spowodowali większy popyt na y, mieszkania w tym segmencie około pół miliona złotych, bo tam y, warto to obserwować. Ceny w tym segmencie skoczyły gwałtownie, w związku z tym, można powiedzieć w skrócie, podatnicy via B G K dopłacali kredytobiorcom do tego, żeby mogli kupić drożej mieszkania. Prawda? Czy to jest racjonalny interwencjonizm? No nie, to jest irracjonalny interwencjonizm. I dlatego Wydaje mi się, że to trzeba case by case, prawda, że czym innym jest inwestycja w sieć energetyczną, czym innym jest kredyt konsumpcyjny, prawda, czym innym jest kredyt hipoteczny. Tutaj trzeba troszeczkę finezji w tym wszystkim i racjonalnego myślenia w ujęciu systemowym, nie tylko w ujęciu tego jednego segmentu, ale w ujęciu systemowym, widzenia całej gospodarki, również interesów tych, którzy oszczędzają, prawda? Na, w czasie inflacji najwięcej tracą ci, którzy oszczędzają, a nie ci, którzy biorą kredyty. Ci, którzy biorą kredyty, tak naprawdę w dłuższym okresie na tym zyskują, prawda? Różnego rodzaju wakacje kredytowe to jest przykład irracjonalności, prawda? Pomoc dla kredytobiorców, którzy sobie nie radzą, to jest całkiem co innego niż wakacje kredytowe. Za pomocą oczywiście każdy uczciwy człowiek się opowiada, a za wakacjami uważam jako za irracjonalnością yy, nie, bo to jest, no mówię, w, w czasie inflacji najwięcej tracą oszczędzający, a nie kredytobiorcy.